Dzień dobry w niedzielny, mroźny poranek. Piękne słońce. Jestem na rogu ulicy Majewskiej i Warzelniczej i rozpoczynam swoją dzisiejszą relaksacyjną wycieczkę po Białołęce. Hej! I tak po około piętnastu do dwudziestu minutach dojeżdżamy do ulicy Wałuszewskiej na rogu z ulicą Ornecką. I co my tutaj mamy? I ciach. I dalej. Woo! Pięknie. Coś pięknego. Chyba jedno z najlepszych miejsc, jeżeli chodzi o górki na Białołęce, możliwe, że nawet w Warszawie. Także jedziemy. I kręcimy w prawo. Trochę się niby wypłaszczyło, ale cały czas pnie się do góry. Zaczynałem z około stu do stu dwóch metrów. Teraz już jest sto dziewiętnaście. A nawet już sto dwadzieścia, czyli słuchajcie, macie tu dwadzieścia metrów przewyższenia. Zobaczcie, jak to jest pięknie. Dzisiaj relaksacyjnie. Niedziela. Dla fanów. Nawet nie dla super nagrania, chociaż coś tam wiadomo, ponagrywam. Trzeba się pocieszyć. Pięknie tu jest. Pięknie. Jednak grawitacja jest w obu kierunkach. Tylko trzeba wiedzieć gdzie. <laughs> Słyszycie to? Jakby rozmawiały. A to echo. Coś pięknego tu jest. I lecimy. Nie jedźcie w lewo, tylko od razu w prawo. Sprawdzone, nie tylko przeze mnie. Tu jest po prostu raj, raj na spacery z dzieciakami, na rower. To jest po prostu świetnie. Tu są takie górki, że naprawdę można się poczuć odrobinę jak w górach. Wiadomo, że to nie są góry, ale tu jest po prostu cudo. To jest, to jest, tu jest po prostu pięknie. Pięknie. Nie mogę się nacieszyć. Jedziemy. Hoppa! Niektórzy nie jeżdżą zimą na rowerze, bo mówią, że zimno, że wiatr. Przyjedźcie sobie do lasu na takie górki. Zapomnijcie o tym, że wam zimno.
Oczywiście trzeba poćwiczyć ubranie, ale z czasem się tego nauczycie. Zobaczcie, gdzie dojechałem. No teraz jest śnieg, to nie widać, ale to jest normalnie taka pustynia pod Warszawą. Pełno piachu. O. I hop. I lecimy. Pięknie. Nie no, tutaj po prostu aż się nie chce stąd wracać. To jest po prostu miejsce stworzone do czerpania frajdy, endorfin, dobrego samopoczucia, zdrowia, wszystkiego. I hop! Lecimy. Kto leci, ten leci. I ciach. I dalej. Woo! Pięknie. Coś pięknego. Patrzcie na to, jak tu jest. Jakby ktoś zapalił światło. Tam zgasił, tu zapalił. Tam czarno, tu biało. A po środku kolorowo. Siema. Cześć. Widzicie? Ruszcie się z kanapy i przyjeżdżajcie tu. Zapomnijcie, że jest zima, że może będzie zimno. Nie będzie. Nie ma komarów, nie ma much, nic nie wpada w zęby. Nie ma żadnych kleszczy, żadnych pokrzyw, które walą po nogach. Jest tylko czysty fun. No to zjazd.